Wówczas tworzyły się pewne enklawy własności ziemskich. I były to własności albo prywatne, albo królewskie, albo też związane z kościołem, czyli kościelne. I te obszary wtedy tworzyły takie skupiska. Jeżeli ktoś miał terytorium jakieś, to wówczas budował dwór, nie mówię o zamku, bo też budowano, ale mówimy w tym momencie o dworach, budował dwór i wokół tego dworu rolnictwo się rozwijało dość mocno, czyli dochody właściciela były z uprawy ziemskiej. I taki dwór w Gromadzicach był już od XIV wieku do połowy XIX, kiedy dwór przestał funkcjonować, a szczególnie po II wojnie światowej tego typu właśnie związki zostały zlikwidowane. Jest tutaj miejsce po dworze, ale to nie był pierwotne miejsce dworu w Gromadzicach, o czym musimy wiedzieć, bo w połowie XIX wieku, do połowy XIX wieku dwór stał na górce, można powiedzieć, w kierunku ulicy Świętokrzyskiej. Tam stał dwór. W 1850 bodajże szóstym roku spalił się i wówczas właściciel nie odbudował tego dworu w starym miejscu, tylko wybudował tu, gdzie dzisiejsza szkoła. A w zasadzie szkoła jest kontynuacją dworu, bo dwór został po II wojnie światowej zniszczony. Także mamy Gromadzice i zapamiętujemy, to można powiedzieć już czasy współczesne, nas to już są nie miliony, a to już są setki lat. I tylko symbolicznie pola uprawne dla dworu kiedyś, to tylko pokazuje, z czego funkcjonował, na czym zarabiał dwór, z czego żył. Góry Świętokrzyskie gdzieś na horyzoncie i z rejonu Zagaja, tak wygląda rejon Gromadzic na przestrzeni. No tu w prawo będzie centrum Gromadzic. Bardzo proszę. Pokazuję jeszcze jedną rzecz, że właściciele oprócz działalności typowo rolniczej również wprowadzali działalność rzemieślniczą czy też wytwórczą, tak można powiedzieć. I wówczas jeden z właścicieli w 1829 roku Założył wytwórnię fajansu w Gromadzicach. Tak jak dzisiaj mamy w Ćmielowie wytwórnię porcelany, tak w Gromadzicach funkcjonowała wytwórnia fajansu. Do 1862 roku ona przestała. Ale są ślady i są naczynia czy ewentualnie produkty z tejże, które się zachowały do dnia dzisiejszego. Bardzo proszę, zobaczymy taki. Tam był dzbanuszek, a tutaj na dnie, proszę cofnąć jeszcze raz. O, na tym denku zaraz zobaczymy właśnie, że jest właściciel, pieczątkę przybił, że to jest wytwórnia w Gromadzicach. I proszę pokazać, jest taki. I takich jest wiele naczyń, które świadczą o tym, że w Gromadzicach produkowano również różnego rodzaju naczynia. To się nazywa dzbanuszek z pokrywką. Ktoś to sprzedawał, ja to znalazłem w internecie, to zdjęcie i ktoś to wystawił za kwotę chyba 2000 zł, a poszło za 2600 zł. To kupiono. I to w internecie ktoś sprzedawał. No bardzo proszę dalej. Teraz pokażemy Gromadzice. No oczywiście druga wojna też jest ważna, ale ja tutaj chcę wspomnieć o mało znanych faktach, a mianowicie o powstaniu styczniowym. Za chwilę w przyszłym roku, za 2 miesiące będziemy obchodzić 160. rocznicę wybuchu powstania styczniowego. Ważny okres w naszych dziejach i czy Gromadzice miały z tym związek.